Hej, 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 z tej strony Abaj i witam was dzisiaj bardzo serdecznie w kolejnym szesnastym odcinku z Sunset Overdrive. No i słuchajcie, dzisiaj spotykamy się po raz przedostatni, albo i ostatni, w sumie trudno powiedzieć. Patrzyłem tutaj na misję i możliwe, że właśnie będzie to albo przedostatni, albo wręcz ostatni odcinek. Grunt, że nie zostało już tutaj zbyt wiele do końca naszej serii. Natomiast no słuchajcie, co do dzisiejszego odcinka, lecimy tutaj sobie do Floyda, który chciał się tutaj z nami spotkać w ostatnim odcinku, który niestety był trochę krótszy, ale jak pewnie wiecie, mieliśmy tutaj pewne problemy techniczne. Mam nadzieję, że dzisiaj ich nie uświadczymy, ponieważ byłoby to troszeczkę smutne, a jak tak, no to well, to może rzeczywiście będzie to przedostatni odcinek, bo jakoś to inaczej podzielę. Grunt, że lecimy teraz, słuchajcie, mówię do Floyda, e, spotkać się z nim przed koncertem, który dzisiaj będziemy sobie tutaj prawdopodobnie grali. Tak, tak strzelam, w sensie mamy chyba całą ekipę. Jak to będzie tutaj za chwilkę zobaczymy. E, grunt, że musimy się tutaj dostać do jego kolejnej bazy, tylko jak cholera jak zwykle nie wiem, jak zwykle słuchajcie nie wiem, gdzie tutaj jest coś, żeby się wspinać, w sensie, dobra, tutaj akurat mi się udało, natomiast musicie przyznać, że miasto to, jeżeli chodzi o niektóre dzielnice, jest trochę zagmatwane, chociaż podejrzewam, że taki był plan. Dobra, słuchajcie, lecimy tutaj, tutaj się kawałek przyciągamy, okej, okej, dobra, tutaj kawałek po tym, dobra, już chyba wiem, gdzie ta baza mniej więcej jest, tam gdzie ostatnio e, byliśmy, znaczy ostatnio, właściwie to było jakiś czas temu w tej bazie, byliśmy w tej lokacji po prostu stosunkowo niedawno, e, szukając miecza i tak dalej, rozumiecie, rozumiecie? W każdym razie e, tutaj, a tutaj się w ogóle nie dostaniemy jeszcze wyżej, a to w sumie troszeczkę słabo, w sensie, well, przydałoby się e, tutaj jakoś dostać. Dobra, może spróbujemy tutaj po prostu jeszcze wyżej się podbić i zlecimy sobie po prostu z powietrza do tej bazy, chyba tak będzie po prostu najprościej. Zobaczcie, że jest takie zagmatwanie lekkie po prostu. Próbuję tutaj wymyślić jakąś sensowną drogę e, do bazy Floyda, tylko jakoś po prostu mi dzisiaj nie idzie. E, Okej, dobra, jesteśmy na miejscu, trochę to zajęło.
To, co do tej pory. A ja muszę przestać myśleć o Walterze.
Wiesz, no, w sumie trochę zginął i nie dziwię ci się, że o nim myślisz. Powiem tak, może myśl troszeczkę mniej, ale nie przestawaj, nie przestawaj, myślę, że niech zostanie tutaj w naszej pamięci. Dobra, pomów tutaj z Floydem.
Dałem skrzynki bezpiecznikowe dookoła bazy, żeby było głośno! Minus jest taki, że są tak jakby zasilane overcharge'em, co może zwabić odmieńców. Więc rozstaw pułapki, jak to zawsze robisz. Daj znać bazowi, jak wszystko będzie gotowe.
Okej, dobra, koncertowa apokalipsa, chroń skrzynki bezpiecznikowe w trakcie trwania koncertu. Okej, czyli nie różni się to niczym od obrony, e, słuchajcie tego, od obrony bazy, jaką mieliśmy do tej pory. Natomiast no, ja bym tutaj sobie zaczął przede wszystkim od umiejscowienia tego dziadostwa, tylko tutaj muszę sobie przypomnieć, jak się to cholera robiło, bo ja nawet nie pamiętam, e, czym się to tak naprawdę, słuchajcie, stawiało. Dobra, to się stawiało za pomocą klawisza E. Ja tak rzadko, słuchajcie, robię tę misję, że zwyczajnie po prostu zapominam, który klawisz jest od czego. Więc jeżeli tutaj, że tak powiem, będę się troszeczkę e, głowił, no to po prostu wybaczcie. Dobra, tutaj mamy powiedzmy tyle pułapek, jeszcze mamy tutaj osiemdziesiąt, więc myślę, że na spokojnie, słuchajcie, to zrobimy. E, dobra, powiedzmy, że damy sobie tutaj taką pułapkę, tutaj też jedna taka pułapka Tesli właściwie nie zaszkodzi, one są całkiem fajne. Co prawda nie są bezobsługowe z tego co pamiętam, trzeba tam chyba na nie wlecieć od góry i nacisnąć je na takim wielkim przycisku. Natomiast e, myślę, że i tak będzie całkiem spoko, w sensie weźmy tutaj sobie na tą pułapkę, jeszcze mamy tutaj troszeczkę, e, że tak powiem, zapasu. Powiedzmy, że tutaj jeszcze taka pułapka by się mogła przydać, bo i tak oni pewnie się tutaj przedostaną przez to wszystko. E, dobra, i tak, już na nic nas nie stać, więc lecimy tutaj sobie do naszego kumpla, który swoją drogą pofatygował się tutaj. W sensie szanuję gościa, nie wiem, czy nie zwieje w trakcie koncertu, ale póki co jest, póki co jest,
Las Catrinas są straszne. Już wolę iść na fisko niż walczyć z nimi.
no to możesz iść, chociaż, well, nie wiem, czy to jest dobry pomysł w tym momencie. Dobra, pomów z Kingiem Bazo.
Czas wkurwić sąsiada.
<laughs> Dokładnie tak, dokładnie tak. No dobra, to lecimy w takim razie.
Próba mikrofonu. Test. Raz, dwa, test.
To miły gest.
Haha, delikatnie mówiąc.
Uśmiech na twarzy chorego dziecka to nie to samo, co uratowanie świata.
Tak, uśmie migdałki? Myślałam, że maraka.
Well, to było, to było okropne. Naprawdę to było okropne. Myślałem, że ten ziomek naprawdę jest chory.
Nieźle, mały.
No, no ale dobra, ale dobra. Nie oceniam.
Trzymaj odmieńców z dala od bazy, a zaczniemy, jak tylko będzie to możliwe.
No dobra, czyli robimy to, co zwykle. Robimy to, co zwykle. W sensie będziemy tutaj lecieć. Dobra, do gry wkraczają purchawy. No dobra, słuchajcie, czyli tak, czyli standardowy Sunset Overdrive. No, co ja wam tutaj będę mówił? Będziemy tutaj po prostu bronić bazy tak, jak miało to miejsce do tej pory niezliczoną ilość razy. Nie, tak całkiem serio, to te brony nie są złe, chociaż jakby ich nie było, powiem wam szczerze powiedziawszy, byłoby dużo, dużo lepiej. W sensie jakoś tak, przynajmniej moim, moim zdaniem, trochę... Troszeczkę odciągają dynamizm tej gry, mimo iż same w sobie są bardzo dynamiczne i co ja wam tutaj będę dużo mówił. Są naprawdę przyjemne, ale mogłoby, mówię, ich być troszeczkę mniej. Dobra, pozostałe tutaj skrzynki z bezpiecznikami. Mam nadzieję, że działa to tak, że one nie są zrobione po prostu z papieru i no raczej tutaj, nie wiem, będą się jakoś trzymały czy coś takiego. Zobaczymy, zobaczymy. Grunt, że mamy jakąś minutę tutaj mniej więcej to wszystko bronić, więc raczej większego problemu, raczej nie powinniśmy tutaj mieć. Dobra, opuszczasz obszar misji, tylko ja bym tutaj nie chciał opuszczać obszaru misji, ja po prostu tutaj wyszedłem, bo ogólnie Well, chciałbym tutaj, chciałbym tutaj jakoś ten, e, po prostu to rozwalać póki, póki mogę. Nie, nie, nie żeby co, nie, nie żeby co, po prostu jest mi trochę łatwiej wyjść rzeczywiście za ten obszar misji, ale dobra, skoro gra nas tutaj upomina, to że tak powiem, no, no będziemy, będziemy grać według tutaj jej zasad. Dobra, dynamisiek tutaj w ruch, dynamisiek tutaj, słuchajcie, leci. Naprawdę najlepsza zabawka, po prostu najlepsza broń ever w jakiejkolwiek grze, jakąkolwiek grę kiedykolwiek ktoś wymyślił i stworzył jakąkolwiek broń, to, że tak powiem, nic. To jest ta ultimate weapon, to jest właściwie najlepsza, najlepsza broń ever, ten dynamisiek. No co ja wam będę tutaj mówił, co ja wam będę tutaj mówił? Dobra, wkraczamy tutaj z pestkowcem, z naszym pięknym pistoletem z Destiny, oh yeah. Dobra, raz, dwa, okej. Dobra, e, dobra, dziesięć sekund, chyba się uda, chyba się uda, słuchajcie. Przynajmniej z tego, co widzę, te skrzynki są nienaruszone, więc za chwilkę dosłownie zaczynamy tutaj nasz koncert. Jeden. I okej, dobra, poszło tutaj. Nie było aż tak źle.
Dźwięku. <laughs>
<laughs> Śmierć przy... O nie, naj, najlepiej, najlepiej po prostu tym razem. Boże, i ta ilość ludzi na koncercie. Mówiłem, że tak będzie, mówiłem, nie?
Jak odmieńcy rzucą się na te skrzynki, to koniec koncertu. Nie zasmucaj moich dzieciaków, bo będziesz martwy.
Well, to brzmiało, brzmiało jak groźba. Dobra, czyli mamy jeszcze chronić tutaj te skrzynki e, przez czas trwania tego koncertu. Przy okazji mamy jakąś dziwną tą, dziwną, dziwną broń. Nawet nie wiem, co to jest za bardzo, ale to są jakieś, jakieś pułapki, w sumie cholera wie. Grunt, że przyciąga to chyba odmieńców do siebie. Z tego, co tutaj widzę, e, one, nie wiem, sprawiają... Ja mam takie wrażenie, jakby to, nie wiem, była jakaś broń... E... Nie wiem, trudno mi powiedzieć, co to jest właściwie. Alarm bysior, no gdzie ten bysior tutaj, gdzie ten bysior? Zaraz go tutaj spróbujemy ściągnąć, natomiast na początek tłuczemy, tłuczemy ten, słuchajcie, tłuczemy te cosie. Dobra, skrzynki zaatakowane, no właśnie widzę, że ten, że są zaatakowane, ale jest troszeczkę gorzej, bo w tym momencie ten, w tym momencie tutaj, słuchajcie, nawet, nawet nie mam e, tego, jak on się nazywa, pozostałe skrzynki z bezpiecznikami. Dobra, czyli możemy tutaj stracić, stracić jedną co najmniej, e, czyli jedną, właściwie możemy zostawić tutaj jedną. Natomiast e, do czego zmierzam? Tutaj coś mi się troszeczkę podziało amunicja. Tak samo po... Oh, shit. Dobra, tutaj <laughs> a propos amunicji, żeśmy dostali tej troszeczkę w twarz. Dobra, słuchajcie, zrobimy to jeszcze tutaj raz w takim razie, ponieważ dostaliśmy, jak widzicie, całkiem, całkiem mocno po, po pysku po prostu. Eee, dobra, tutaj się spróbujemy ślizgać, tylko ja bym chciał tutaj ogarnąć jakąś lepszą broń i znaleźć sobie naszych kumpli tutaj do zabawy. E, dobra, tutaj chyba one są, oni są na dole. E, no, dokładnie. Dokładnie, dobra, spróbujemy tutaj troszeczkę, słuchajcie, z innego, e, z innej perspektywy to porobić, tylko strasznie mi się szybko amunicja kończy. Alarm bysior, alarm bysior, fajnie, fajnie, tylko ja bym się tutaj może chciał na początek wydostać z tego, żeby cokolwiek tutaj zrobić. Dobra, tutaj widzę, że nadciąga całkiem spora grupa.
Kurde, tak szybko idą, idzie ta amunicja? Aż, słuchajcie, mi się nie chce wierzyć, aż mi się nie chce wierzyć, w sensie, nie wiem, jakoś, kurde, strasznie szybko jesteśmy tutaj wyprztykani z tego dziadostwa. Nie żeby co, nie żeby co, ale cóż, jakoś tak, jakoś tak dziwnie. Nie wiem, może to po prostu, wiecie, przedostatnia misja, e, albo ostatnia misja, czy coś takiego, w sumie cholera wie, i to dlatego, może po prostu tutaj poziom, wiecie, trudności e, leci strasznie, strasznie mocno. E, gdzie tutaj skrzynki zaatakowane? Gdzie mamy skrzynkę? Nie, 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 gdzie tutaj żeśmy skrzynkę stracili? Ej, cholera, nawet, nawet nie wiem, nie wiem w tym momencie, gdzie skrzynkę żeśmy stracili, ale rozumiem, że możemy jeszcze tutaj stracić jedną, w sensie, że nie zrobi nam to różnicy, bylibyśmy tej jednej tutaj e, na sam koniec nie stracili. To jest coś, co musimy obronić e, za wszelką cenę. Dobra, tutaj spróbujemy ciebie załatwić. Tutaj one od dołu widzę też, że idą, całkiem sporo ich idzie od dołu, przez co mam taki mindfuck lekki, bo kompletnie, kompletnie nie wiem, gdzie się tego dziadostwa tutaj spodziewać i no nie wiem, czy to w sumie dobrze, czy źle. Dobra, tutaj spróbujemy was załatwić troszeczkę z mele, żeby może nie marnować aż tak dużo amunicji e, i przy okazji, nie wiem, może tą amunicję tutaj trochę pofarmić, chociaż nie widzę kompletnie, gdzie, oby, gdzie ona miałaby tutaj być. Dobra, skrzynki zaatakowane. E, nie, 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 spokojnie, spokojnie. Jeszcze parę sekund, jeszcze parę sekund wytrwajcie, transformatorki wy moje. Proszę was, okej. Okej, dobra, mamy to, mamy to. Proszę nie każcie mi robić kolejnej fazy koncertu, proszę. Porażka, o... Excuse me, what the fuck? Ej, ale tak całkiem serio, yy... dlaczego? W sensie, może rzeczywiście te trzy skrzynki mają być ten... Dobra, słuchajcie, trzeci, trzeci, że tak powiem, dobra, ee...
Koncertu. Bo będziesz martwy.
okej. Okej, nie wiem, nie wiem dlaczego gra mi tego kompletnie nie zaliczyła, tak jakbym, no nie wiem, przecież byłem na, na terenie, na terenie, słuchajcie, tej misji, kompletnie nie wiem, co się tutaj stało. Eee, dobra, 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 słuchajcie, to tak, no to lecimy w takim razie, nadciąga bryzgacz. E, dobra, ta na górze tutaj skrzynka to jest ewidentnie coś, co za każdym razem tracimy, więc może tam byśmy się też skupili za chwilę e, na tym, w sensie będziemy tutaj śledzić po prostu sytuację. Dobra, e, bysior alarm, dobra, dobra, dobra. To słuchajcie, spróbujemy jeszcze raz, spróbujemy jeszcze raz. Nie wiem, mówię, nie wiem dlaczego, nie wiem, nie wiem dlaczego e, tak łatwo, że tak powiem, tutaj to się rozwaliło, w sensie byliśmy raz, raz, że byliśmy tutaj na miejscu kompletnie, widzieliście na pewno tutaj dwa razy. Ani razu żeśmy tutaj nie wyszli poza, poza strefę, tam, no pierwszy raz akurat żeśmy, żeśmy po prostu zginęli, ale za tym drugim razem przecież chyba wszystko było w porządku. No nie, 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 skrzynka, skrzynka, no kurde. Dobra, to spróbujemy jeszcze raz w takim razie, spróbujemy jeszcze raz. Eee, nie wiem, wiecie co? Dziwne jest to. Naprawdę dziwne. Nie, może ja po prostu tutaj czegoś nie rozumiem, ale cholera, jestem tutaj na terenie misji. Jak się za tym razem nie uda, to po prostu, wiecie, zrobię cięcie, w sensie zrobię to na spokojnie i e, nie będziecie widzieć czwartego podejścia. W sumie naprawdę dziwaczne, nie wiem, dlaczego tak się kompletnie dzieje. E, dobra, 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 tutaj spróbujemy was rozwalić. No chyba teraz nie opuścimy, myślę, strefy, w sensie wątpię, że tutaj, well, to jest to. Jest to. Wątpię naprawdę. Dobra, tutaj spróbujemy was załatwić. E, okej, tej amunicja poszła. E, skrzynki zaatakowane, nie, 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 nie.
Nie, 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 dobra, skrzynka poszła. Dobra, nie wiem, czy to się w takim razie uda, w sumie trzynaście zostało. Chociaż może, chociaż może, dobra, skrzynka tutaj jest. Skrzynka tutaj się ma jeszcze w całości. No nie wiem, jak mi teraz tego nie zaliczy, to się po prostu wkurzę. No, chciałbym tutaj, wiecie, zrobić to mimo wszystko. Nie no, raczej będzie dobrze, raczej będzie dobrze. Okej, jedna skrzynka wytrwała na pewno. I to chyba wszystko.
Dla mnie jakby faja.
No i teraz się udało. Jest tu Mary Poppins, widzę, tak dosyć mocno. <laughs> Nie żeby co, nie żeby co.
Myślałam, że szybko zginiesz. Potem myślałam, że cię zabiję, ale teraz liczę na piękne chwile razem. Dopóki nie zginiesz.
To najmilsza rzecz, jaką mi powiedziałaś.
Nie, oto najmilsza rzecz. Pokażę ci drogę do centrali Fisko. Wprowadzę cię i na tym kończę swój udział. Bo jeśli nas zabiją, to te dzieciaki nie mają szans.
Okej, chyba mam plan.
Okej. Dobra, misja. Chroń skrzynki bezpiecznikowe w trakcie trwania koncertu. Dobra, kontynuuj w takim razie. Zobaczmy, co tutaj dla nas dalej grana.
San, gdzie jesteś?
Jestem prawie na estakadzie.
Spoko, spotkajmy się tam.
Spotkaj się z Samem na estakadzie. Dobra, lecimy tam, że tak powiem, jeszcze tutaj troszeczkę czasu zostało. Nie wiem, czy ten odcinek e, będzie krótszy, czy nie. Właściwie tak się zastanawiam, bo jeżeli teraz zaczęlibyśmy misję finałową, a w sumie może tak być, może słuchajcie tak być. E, zresztą nawet zaraz możemy to chyba sprawdzić. Misja to już jest koniec. Wydaje mi się, że słuchajcie, jest to misja finałowa. Możliwe, że zaczniemy ją sobie dzisiaj, w sensie rozpoczniemy ją sobie, zatriggerujemy, natomiast po prostu dokończymy ją e, następnym razem, w sensie ostatni, e, w ostatnim odcinku chcę po prostu zrobić, wiecie, taki dedykowany odcinek, nie żeby co, e, więc no, na początek zobaczymy tutaj, co dla nas Sam ma i będziemy chyba kończyć, w sensie no, może trochę krótszy materiał, ale myślę, że też źle nie będzie.
Każdym dniem mamy coraz więcej danych o Fisko.
Dobra, pomów z Samem.
Dzwoń do reszty. Pora iść na całość. Zastanawiacie się, po co was tu wezwałam? Rozejrzyjcie się. To wszystko kiedyś będzie wasze. Chyba że zginiemy.
<laughs> Chyba że zginiemy, no well, może tak być, może tak być.
Znalazłem ukryty kod na dysku danych Fisko. Złamałem niewielką część kodu, ale to kawał roboty. Planują coś wielkiego i żeby dowiedzieć się, o co chodzi, muszę mieć dostęp do serwera w ich centrali.
Ale to w ich centrali.
To będzie monumentalne zadanie.
Dobra, jaki mamy plan?
To frustrujące. Cała ta automatyzacja i tak dalej. Nie ma do kogo strzelać.
Chciałbym przemówić do dworu. Mówicie, że potrzebujemy wszystkich, ale nie wszyscy tu są. Jakoś pomalowanych dziewek tu nie widzę.
Jestem tu, a ty nie jesteś moim F D Glutdalfie.
Coś czuję, coś czułem, że to tak się skończy. O nie.
Tak, słuchałam. I nie pozwolę na atak na centralę Fisko. Bez Las Catrinas.
Razem możemy zniszczyć Fisko. Albo i nie.
<laughs> Wtedy czekają na nas fajne animacje odradzania. Kto jest ze mną? O Boże, jakie to było dobre. Jakie to było dobre.
Za Oksfordczyków!
Za drużynę Bushido! Za dzieci!
Za nagrania!
Za wszystkich.
Dobra, więc centrala tutaj Fisko, słuchajcie. Będziemy prawdopodobnie tutaj do niej lecieć. Na to w sumie wygląda. Misja chyba finałowa. To już jest koniec, powstrzymaj Fisko przed zniszczeniem miasta. Kontynuuj oczywiście. Natomiast no słuchajcie, do tej misji wrócimy tutaj sobie.
Zrobiłeś wielką rzecz dla tych dzieci. Dzięki.
Do tej, słuchajcie, misji wrócimy tutaj sobie w kolejnym, ostatnim już odcinku z Sunset Overdrive, w odcinku siedemnastym, ponieważ chcę jakoś tak, wiecie, zakończyć tutaj, jeszcze możliwe, że zrobię tutaj jakąś misję poboczną w międzyczasie, żeby się dopakować, natomiast, no cóż, no po prostu chcę, wiecie, jakiś taki ostatni odcinek, żeby był tylko tym ostatnim odcinkiem. Eee, to, że dzisiejszy będzie w sumie trochę krótszy, a raczej będzie taki jak poprzedni, no to jakoś tak wyszło. Natomiast no, mam nadzieję, że mimo tego wam się tutaj podobało. Jeżeli tak, no to tutaj zachęcam was do zostawienia jakiejś łapy w górę. Natomiast, jeżeli chcecie być na bieżąco z kolejnymi odcinkami z Sunset Overdrive, raczej z tym ostatnim odcinkiem, e, z odcinkiem siedemnastym oraz generalnie z tym, co będzie się jeszcze u mnie działo na kanale, no to zapraszam was tutaj, ludziska, do subskrybowania mojego kanału na końcu tego materiału. No a póki co ja się tutaj z wami żegnam. Tak więc trzymajcie się i cześć!